Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. No i wznowienie krzyżóweczki. Tym razem Lotto wypuściło krzyżóweczkę w nowych barwach. Zielono-niebieskich.
Tak.
No tabelka to się oczywiście nic nie zmieniła. Tutaj jest wszystko to samo, co było. Zasady te same.
Mamy zdrapeczki, jak widzicie, po kolei.
No zobaczymy.
Mario ma 22, ja mam 23.
Zobaczymy, co ta edycja nam przyniesie. Czy będzie lepsza od poprzedniej, czy będzie gorsza. Bo ta poprzednia to głównie do kawy dawało, na odcinkach nie bardzo.
Jak widzicie, nadrapaliśmy sobie po linii, żeby nie trwało to za długo, żebyście się nie nudzili.
I podstawowa różnica z poprzednią wersją to to, że wszystkie krateczki są w tym samym kolorze.
Tak.
Poprzedniej były takie mieszane.
A taka fajna barwa, bo wiesz, lato jest, nie? Jest trawa, jest morze, czy jezioro, kolor niebieski.
No. Czy niebo ewentualnie.
<laughs> Czy niebo.
No tak, ale nie rozmarzajmy się.
Kto zaczyna, ja, tak?
Do realiów Lotto przystąp.
Dobra, kochani.
Zobaczymy, jak to się teraz ułoży.
Trzymajcie, kochani, kciuki. Jedziemy. Sprawdzamy, jaka teraz tu będzie literka. Literka Z. No, bojlerka nie mamy. Dobra, szukamy literki Z. Tu, tu, tu. Tu mamy jeszcze Z. Jeszcze gdzieś mamy Z.
No jeszcze jedno jest.
A tutaj drozda. Dobra. Kolejna jest tutaj. I co, jedna?
No na co wygląda?
No ja też nie widzę. <laughs> Myślałam, że ślepa. <laughs> Dobra, szukamy tu Z.
Chyba nie.
Jej, ale słabiutko coś to wychodzi. To sam początek. Dobra, teraz literka E. No mamy do bonuska literkę E. Dobrze, patrzymy. Tu mamy, tu mamy, tutaj, tutaj. O, tu sporo w wyrazie oczywiście. Tu, tu. I to wszystko.
No.
Następne. Tu, tu. Jeszcze tutaj, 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 tutaj. I tyle.
I chyba tyle.
Następna tu jest. Tu mamy, tu mamy, tu mamy, tu. Coś jeszcze widzisz? Bo ja nie.
Nie.
No. Dobrze, że cztery oczy patrzą, to łatwiej. <laughs> Teraz literka T. Tu mamy do Violetty. Tu mamy T. Tu jest T do tym, tak. Okej, teraz tutaj T, T, T.
T. Następne tu szukać teraz będziemy.
Swoją drogą ciekawe, czy pozmieniali kontrolę, czy są te same.
T. A właśnie nie wiem, no się okaże. Jeszcze tu mamy T. I co?
I to tyle.
Oj, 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 oj. Literka P. Literka P. Mamy tutaj. Gdzieś jeszcze?
No jedna jest.
A tu widzę w samym rogu.
A to jeszcze jedna.
A widzisz, to dwie tu. <laughs> Tu mamy P.
Wystarczy?
Aha, mało tu było. Tu jest P, tu jest P.
No i...
No i tyle.
No tak.
Kolejna literka U. Tu mamy U. Tu jest U. Jak ja nie będę miała, to żebyś ty miał piękną wygraną. Ja ci tego z całego serca życzę. Tu mamy U, tu, tu. I to wszystkie chyba U. Teraz jest tutaj. Jedno?
Jedno? No to...
<laughs> Razem jedno, no jedno.
No tak wychodzi.
Ojeju. Teraz co mamy? B. No to mamy tutaj do bojlerka. Literkę B, żeby nie przegapić jej. Tu mamy B, jedno. W drugiej mamy tu, ja statyw ruszam. Tu B. Teraz BMW. Kiedy mi kupisz BMW?
Nie wiem.
<laughs> Dobra. No i zaczynamy ostatnią linię. To mamy M.
No do bonusu na razie nie pasuje.
Na razie bonusku nie ma, nie. Tu mamy M. Teraz jedziemy tu, tu. No nie. Tu BMW. Magda. Oj, przepraszam, nie widzieliście. Nie Magda, tylko Emir jest ten. Jest wyraz. Pierwszy.
No dobrze.
Kolejna literka L. No. No to dajcie mi bonusik, chociaż dyszkę, nie? Żeby myśmy nie byli całkiem na pusto.
No.
Dobra, to szukamy L. L, L. Tu lody. Ale bym teraz zjadła.
Dobra. Następnie tu mamy L. Czekaj, dobrze mam ustawione dobrze, tak?
Mhm.
L. Czy jakieś jeszcze? A tu takie napoczęte.
Takie lekko napoczęte, jak było jedno nadgryzione.
<laughs> Że miało być, prawda? Teraz tu mamy L, tu mamy L, tu kolka jeszcze jest.
No dobra.
Mhm. Następna literka to literka Y. Tu mamy Y. I już więcej nie mamy.
Jest.
Jeszcze w pierwszej?
No.
I Y w pierwszej.
No, na dole.
Gdzie ja coś przykryłam? A tu jest wyraz. Proszę cię, dziękuję. Proszę cię, ja dziękuję. Dobra, Y, jedziemy dalej.
W drugiej.
Ale tutaj nie.
Drugiej nie widać.
Nie ma. Mhm. No i tu mamy, widzę, tu mamy Y. I co?
I to tyle.
Nieładnie to wygląda, co? Literka A. No ale co ona tutaj?
No zobaczymy.
Jak dają, to wtedy, o nawet jak nie ma w bonusie, to wtedy A dają. Matko, nie widzicie, przepraszam, nic nie mówisz. Ja do siebie tak przybliżyłam. Bardzo przepraszam.
Ale a więcej chyba nie widzę.
Nie. Dobra, no to tutaj jedziemy. A, A, A. Tu jest wyraz, tu A, A i A. Wszystkie, nie?
Tak.
Teraz tutaj. A, tu, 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 tu. A, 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 A. <laughs> Jak to trzymać? Ja to już kombinuję do końcówką. Tu A, oj, nadrapałam J trochę, to nie ma J, kochani.
Może trochę podnieść. Mhm.
Za daleko poszłam z tym drapakiem.
No to chyba tyle. Jeszcze dwie.
I przedostatnia literka K, no to nie będzie bojlerka. Tu mamy K.
I w pierwszej chyba tyle.
No, nieciekawie to wygląda, kochani. Może coś Mario upoluje. Mam nadzieję. Za dwoje. Żebyś miał wtedy dwie dyszki chociaż. Tu mamy wyraz.
Drugi, tak?
Tak, drugi. Tu mamy, tu mamy.
Jeszcze.
Tu jeszcze Nikę mamy K. Oj, oj, oj. No i ostatnia C.
Czy to do czegoś się miało przydać?
O, nie wiem, chyba tu nic nie będzie. Tu mamy C. Ostatnia już, ojejku.
Mhm.
Ostatnia i tu nic nie mam, kochani. W pierwszej...
Nie. To nie, nie.
Nie, ja tylko mówię, w pierwszej mamy jeden wyraz tylko. W drugiej też jeden.
Też.
I jeszcze teraz trzecia. No i tu chyba nic. Czy coś jeszcze widzisz?
Nie, nic.
O kurka. No niestety. Niestety przegrane. Razy dwa, no wiadomo. Tutaj by było 7 dyszek, a kontrolne muszą być różne. Jest B. I co to jest G?
G.
Pustak. No niestety, no trzymam kciuki teraz za ciebie, Mario.
No to cóż, cała nadzieja w tej z numerem 22. Pierwszy akurat rządek też tutaj nic nie pomógł, znaczy na tyle, żeby utworzyć jakiś wyraz.
No.
Także bierzemy się za kolejne literki. A mamy D oraz J. Tutaj do bonusu nic nie pasuje jak na razie. D oraz J. I mamy D, J, J, D oraz J. No to tyle w pierwszej.
Mhm.
W drugiej mamy D, J, J, D, D. Czy jest gdzieś J jeszcze albo D? Tak, D jeszcze jest.
Tak. I tyle.
I tyle. A w ostatniej,
A czekaj, do bonusu nic nie miałeś jeszcze?
no,
O. Aha, no to była pierwsza linia, przecież tylko jedna wydrapana.
D, no dokładnie.
<laughs> Nie?
D, J, a jeszcze tutaj D.
Mhm.
No i to chyba tyle. No nie, nic nie było do rybnika.
Ja tak patrzysz, tylko czy nie pominąłeś czegoś.
Wobec tego BK, o widzisz, teraz będzie.
O.
B i K, dwie literki przybyły.
O. Dobry znak.
BK. No dobra, to szukamy tego. B oraz K.
Jeszcze nie tak, tak.
B, K, tak, tutaj jeszcze jest, widzę, widzę.
Mhm.
BK, czy coś gdzieś? No tu nie.
Chyba nie.
W kolejnej. Teraz patrzymy tu K, K, B, B, K.
Kopsa jeszcze.
Jeszcze opaska. Tutaj,
Okno.
tu jeszcze.
Mhm.
To tyle. Następne B, K. Tutaj, tutaj.
Już tą twoją szmateczkę to nie widać drapaka.
Dobra, dobra. No.
Ojej, to trzeba zmienić, bo to już jest takie stare. To ubranko. <laughs>
Ale najlepiej z nich wszystkich jeszcze drapie.
Tak?
Mhm.
No to ważne.
Z, I.
Miałem nowsze, ale gorzej drapały niż ten.
Ale mam jeszcze gdzieś takie to futerko na te drapaki.
Z, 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 I.
<laughs>
A to nie o futerko nawet tu chodzi, tylko o sam drapak.
No tak.
Z, I. Dobra.
Mhm.
Teraz tu Z,
Ty drapiesz i mówisz Z.
I. Co?
Ty drapałeś i mówisz Z.
No bo Z, I szukam.
No.
No właśnie, no to jak którejś z nich znajdę, to zaznaczam.
No ale to nie było Z, to było I akurat.
No ja wiem. No dokładnie.
Obojętnie, nie? Tylko że ty szukasz.
Teraz tutaj mamy i dające słowo.
Dobrze.
Z, I szukamy kolejnych. Tak. Jeszcze tutaj się odnalazło. I chyba tym razem już starczy.
Tak, starczy.
Dobrze, następny rządek. Ostatni zresztą.
No.
L, V.
Uch, ale V chyba było.
O. Tak, V mam. Dokładnie.
A, Vox, no.
L, V. No to dobra, zaznaczamy te L-ki. No nie były za wiele, także właściwie się bardziej skupimy na tym L na razie.
No.
L, V. Dobra, tu już jest. Teraz w drugiej. L. L, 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 tak.
Jeszcze fol.
No, uciekać.
<laughs>
L, V, dobra. I w ostatniej L, L. O, puzzle, dobra, mamy drugie.
Jejku, jeszcze jedno. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
L, V. No, ale to zostały nam tylko 4 literki.
No.
F, G. O, to bonusu już nie będzie na pewno.
No nie widzę już, no.
Czyli F, G. No dobra, szukamy. G. Gdzieś tu jeszcze jest. F, tu F mamy.
Mhm. No nie chyba.
Chyba nie. No dobra. Czas na ten drugi. Tu mamy F. Mamy G. F, G. No i nie widać. A tu mamy F. Owszem jest. G też. Ale na razie nic nie przybyło z tego powodu. I ostatnie dwie literki to jest R oraz S.
O.
Tu mamy R, tutaj bonusu wiadomo już nie będzie. Ale zobaczymy, co tu się ze słowami zadzieje.
No literki fajne.
R, S. Tego obrakowało.
No.
R, R, S, S,
Wyraz.
Tu jeszcze R. No ale tutaj to kończymy jednym wyrazem.
Jednym. Mhm.
Może w drugiej. RS.
Jakby, a czekaj, tutaj jeszcze S nie wydrapałeś.
Tak, ale tu i tak słowo nie powstało.
No ale już.
No dobrze. RS. No to tutaj też się nie zapowiada niestety, bo tu mamy jeden wyraz.
No. Nie ma więcej R?
I to wszystko.
Nie.
A tutaj, czy coś tutaj jeszcze się dołoży?
No, żeby jeszcze jedno.
R, R, tu mamy S.
I co?
No i na to wygląda, że chyba nic.
No i wiadro.
I teraz 3.
O, no jak patrzyta.
Tu niby stówka obiecanki. I tu mamy F, T. Czyli kontrolne są różne.
No niestety, kochani.
Czyli obie zdrapeczki dały nam tylko relaks.
Pustakowe. Ale na pewno jeszcze zobaczycie na odcinku. Na pewno sobie jeszcze kupimy tą zdrapeczkę, bo musimy coś jej wygrać. <laughs> A nie tylko jak przedtem do kawy, no nie?
No.
<laughs> Także my Wam życzymy jeszcze raz powodzenia w tej zdrapce, żebyście wygrywali te największe kwoty. Tego Wam szczerze i serdecznie życzymy.
Żeby ta edycja była dla Was szczęśliwa.
No i co, pozdrawiamy, kochani. Do następnego odcinka zapraszamy.
Zobaczymy się wkrótce. Pa, pa.
Buziaki, pa pa!